Wracamy, już jesteśmy. Jesteśmy? Tak, jesteśmy. Mały choklik się wdarł. Jesteśmy, wracamy. Boże, ale się zakręciłam. No proszę Państwa, tak się nie da prowadzić programu. Dziękuję panie realizatorze za taką piękną powtórkę. Będziemy teraz rozmawiać o trendach, ale trendach dość nietypowych, bo trendach w zrób to sam, czyli w rękodziele. Ze mną jest KukiMajstruje.
Tak, dokładnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Karolina, powiedz mi, skąd u ciebie się wzięło w ogóle pomysł, żeby zacząć samemu tworzyć biżuterię i nie tylko, bo to są piękne rzeczy, ja może pokażę, a ty opowiadaj.
Tak, przede wszystkim na początku zaczęłam tworzyć breloki, ale może zacznę od tego, że lepię odkąd pamiętam, od najwcześniejszego dzieciństwa. Całe szczęście mama mi tego nie broniła i chociaż miała plastelinę wtartą w dywan, to nadal mi ją kupowała i pozwalała się rozwijać. No niestety plastelina, jak to miękki materiał, nie dało się z tego nic trwałego zrobić, ale że technologia poszła do przodu, powstały nowe masy plastyczne i właśnie jedną z takich lepszych mas są nowoczesne modeliny, które po wypieczeniu zachowują swój kształt i wszystko, co z nich się wyczaruje, zostaje na stałe.
Czyli zaczęło się od takiej po prostu dziecięcej pasji do plastelin, do lepienia.
Tak, dokładnie.
A kiedy w ogóle pojawił się pomysł, żeby zacząć robić też biżuterię?
Ten pomysł narodził się w zasadzie z pytań ludzi, którzy widzieli, jak tworzą jakieś figurki. Zaczęli po kolei pytać o pojedyncze breloki, czy mogę stworzyć coś, co będzie na stałe, co będą mogli na stałe nosić przy kluczach. A następnie zaczęły się pytania o kolczyki, o wisiorki. To w ten sposób pomyślałam, dlaczego nie?
Czyli po prostu, jak to mówią, komplementy działają budująco, prawda? I chce się działać bardziej.
<laughs> Tak, to prawda.
Powiedz mi, Karolino, czy w ogóle w rękodziele, w handmade są trendy?
Tak, oczywiście, że są. Tak samo jak w modzie. Na przykład obecnie bardzo popularne są sowy. Motyw sów przewija się przecież i na koszulkach, i na czapkach. Tak samo i w rękodziele breloczki z sowami, wisiorki z sowami, czy choćby słodkie ciasteczka, które ostatnio są bardzo, bardzo popularne.
Oj, tak, lubimy słodycze, więc nawet pokazujemy to w biżuterii. O, ja mam. Mam ciasteczka. Czy pan operator pokaże moje ciasteczka? Bo chciałam je bardzo pokazać.
Tak, dokładnie. Ciasteczka ręcznie robione na uszach, na wisiorkach, przy kluczach. Jest to bardzo popularny temat.
Właśnie, jeżeli poczekaj, bo, przepraszam, będę mówiła teraz bokiem do ciebie, wybacz, bo pokazuję twoje ciasteczka.
Nie szkodzi.
Jeżeli chodzi właśnie o te... Jak w ogóle to jest ciężka praca?
To znaczy przede wszystkim trzeba to lubić, <laughs> bo wiadomo, kilka godzin się nad tym spędza. Trzeba mieć, no wprawa na pewno się przydaje, ale przede wszystkim wyobraźnia. Wyobraźnia to jest podstawa, no i trochę cierpliwości, żeby jednak nad tym posiedzieć, podłubać, tutaj igiełką, tam wykałaczką i można coś wyczarować.
No i chyba przede wszystkim to zacięcie, bo przecież na początku się nie udaje.
Tak, tak, dlatego ta cierpliwość jest niestety wymagana.
Ile razy podchodziłaś na przykład do projektu, nie wiem, wróżki, to jest wróżka, mogę tak powiedzieć?
No, można to tak nazwać.
Rudowłosa dziewczynka. Ile razy podchodziłaś do tego, żeby w końcu się udała taka, jak powinna?
Przyznam szczerze, że oczy najwięcej mi w tym wypadku zabrały czasu i do oczu podchodziłam ładne 6 godzin za pierwszym razem i były kiepskie. I później już tak coraz krócej, coraz krócej, z lepszym skutkiem.
Takie najtrudniejsze projekty, jakie realizujesz?
Mam teraz ciekawe zamówienie, jeszcze w trakcie jest realizacji. Od mojej pani dentystki akurat mam wykonać przekroje zębów zdrowych, uszkodzonych i to jest, szczerze mówiąc, niezłe wyzwanie teraz dla mnie.
No na pewno dosyć nietypowe, prawda?
Tak, bardzo.
Karolina, może podejdźmy i zobaczmy, jak zaczniesz pracować. Chciałabym, żebyś pokazała nam troszeczkę. Proszę Państwa, długopis mi spadł. Ja może pokażę do kamery, jak wygląda... Jak to się nazywa?
Jest to zwykła szklana podkładka, może być wykorzystywana przy plastelinie, modelinie, przy każdym tak naprawdę rękodziele. Jest po prostu wygodna.
Rozumiem, aha. I ona wymierza ci, tak? No to są rozmiary?
Jest miarka, jest ona przydatna, ale przede wszystkim przy modelinie najważniejsza jest tu dla mnie gładka powierzchnia i łatwa do czyszczenia.
No tak, no przede wszystkim, bo modelina jednak jest troszeczkę brudzi. I rozumiem, dobrze. Co będziemy lepić?
Postaram się ulepić na żywo serduszko, które tutaj już mam akurat jedno gotowe. Plus mam nadzieję, że uda się w krótkim czasie zrobić również sowę.
Sowę, czyli to, co jest teraz modne.
Dokładnie tak.
Dobrze, to od czego zaczynamy?
Przede wszystkim od higieny pracy, czyli od rękawiczek. Rękawiczki są bardzo ważne.
No tak. Oj, potrzymam ci mikrofon. Jeżeli chodzi o te rękawiczki, to jest przede wszystkim to, że nie brudzisz wtedy modeliny, tak?
Tak, modelina to przede wszystkim, że jej nie brudzę, a druga sprawa jest taka, że przy modelinie jednak robimy to palcami, a odciski palców nie są najfajniejszą rzeczą na biżuterii.
No tak, no tak, właśnie.
Więc to jest takie dodatkowe.
Dobrze, czyli będziemy lepić serduszko i jaki kolor? Ja bym wzięła zielony.
Ten zielony?
Tak, tak, tak.
No to nie jest też najszybsze, więc ostrzegam, że to może potrwać. Aczkolwiek przy takim serduszku, tutaj z tyłu zresztą można zobaczyć, ma ono zupełnie inny środek, bo obojętne jest, co będzie wewnątrz.
Mhm. Ważna jest...
Najważniejsza jest warstwa zewnętrzna.
Powiedz mi, Karolina, a jak w ogóle, jakby ktoś chciał zacząć, to co powinien, jak powinien zacząć?
Kupić masę narzędzi, dokładnie.
I próbować.
Nie trzeba jakichś wyszukanych narzędzi, bo ja sama pracuję wykałaczkami. To są naprawdę świetne narzędzia. Najzwyklejszy nożyk wystarczy. A jeśli są potrzebne jakieś wykroje do listków, do czegoś takiego, szczerze mówiąc, ze zwykłej puszki można samemu je wykonać, bo ja sobie takie robię, gdyż kupić nie mogę.
A jeszcze pokaż mi, bo tu masz takie formy. To bym chciała zobaczyć.
Tak.
Co to są za formy?
Formy te są najczęściej wykorzystywane właśnie przy słodkich rzeczach. Można kupić gotowe z silikonu, więc nie jest trudno też zacząć, bo można sobie spokojnie wypróbować taką formę.
I mieć słodką biżuterię.
To może na szybkiego pokażę, w jaki sposób to działa. Dosłownie wciskamy sobie taką modelinę w formę. Teraz to będzie na szybko, więc mało starannie. I po wyjęciu ona ma już swój kształt.
Babeczkę mamy.
Dokładnie. Więc nie jest to trudne.
Do Karoliny jeszcze wrócimy, będziemy pokazywać etapy jej pracy. Ja teraz zapraszam na króciutką przerwę, a po niej zmieniamy temat.